Chciałam Państwa poinformować, jak przygotować się do wizyty. Przede wszystkim prosiłabym, abyście Państwo skorzystali z toalety przed wizytą, aby mieć pusty pęcherz moczowy. Ja ważę zawsze w ubraniach, ale na gołych stopach, dlatego prosiłabym wszystkie panie, aby nie zakładały rajstop i prosiłabym także, aby nie kremować stóp. W dzień wizyty proszę wypić maksymalnie jedną kawę bądź jedną herbatę czarną, dlatego że właśnie kawa i herbata czarna zatrzymują wodę w organizmie. Prosiłabym także, aby przed samą wizytą nie zjeść bardzo obfitego posiłku, aby Państwa żołądek nie był przepełniony. Proszę o zastosowanie się do tych wszystkich wskazówek.